Przejęliście od Gdańska Westerplatte? Zróbcie to samo z naszym zabytkowym mostem. Z takim apelem do polityków występują w kampanii wyborczej aktywiści i samorządowcy z Tczewa. Chodzi o XIX-wieczny most nad Wisłą. Obiekt, który w chwili wybudowania był najdłuższy w Europie, dziś niszczeje, a zarządzający nim powiat nie ma pieniędzy na remont. Maciej Bąk jest w Tczewie. Jak przyjęcie przez państwo miałoby pomóc temu zabytkowi?
Tylko środki z centralnego budżetu pomogą odbudować zabytkowe wieżyczki, przęsła i kratownice. Samorząd ledwo dyszy finansowo, a i tak udaje mu się wykonywać stopniowo kolejne prace. Najwyższy czas, by go odciążyć, mówi inicjatorka akcji Jolanta Pobłocka i przypomina kazus Westerplatte.
Tam, wbrew woli samorządu, państwo przejęło obiekt w Tczewie. Wszyscy ten most chcą oddać.
Temat podchwycili już politycy i ci z PiSu, i ci z PO zapowiadają, że po wyborach państwo zaopiekuje się mostem. Tczew, Maciej Bąk, Radio Z.